No jestem w tej chwili na e, lotniskowym odcinku drogowym, tak się to chyba poprawnie nazywa, e, w gminie Moszczenica, a wybieram się do do, do Wola Moszczenna? Nie. Wólka Moszczenna? Nie. Wola Moszczenicka? Chyba tak. Znajdują się tam ruiny pałacu, ale o tym chyba to coś więcej już na miejscu bym powiedział. W miejscowości Teofilów mają fajną zrobioną ścieżkę rowerową po tamtej stronie. Praktycznie przez las, z krajem lasu. Fantastycznie. Właśnie dojechałem do Moszczenicy. No coś mi
Skręć w prawo. Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
się wyłączył. I gdzieś tutaj jest ten, a tu jest pałacyk. Uda mi się wjechać? Może się uda. Zobaczymy.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
I dojecha. O, to czyjś, czyjaś własność jest chyba. Budynek grozi zawaleniem. Okej. Okay. Ja sobie tutaj. W Moszczenicy znajdują się ruiny dawnego zespołu, że tak powiem, w skład którego wchodziły dwór, park praktycznie i zespół folwarczny. Pałac został zbudowany przez Karola Endera w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku. Dwór przechodził przez ręce rodzin szlacheckich, takich jak, no i przemysłowców oczywiście tutaj, jak rody Lubiatowskich, Małachowskich czy Enderów. Cały dwór wraz z parkiem krajobrazowym o powierzchni dwunastu hektarów jest wpisany do rejestru zabytków. Tylko jak widzimy, no ten dwór jest tutaj w stanie takim niestety tragicznym. Zły stan techniczny budynku, osobom nieupoważnionym wstęp wzbroniony. No faktycznie stan jest fatalny. Park naokoło jest troszeczkę tam zadbany, a tak poza tym Niekoniecznie. Dalej wchodzić, ale nie ze względu, że się boję, tylko po prostu jest kupa śmieci tutaj powyrzucanych, śmietnisko zrobione, śmierdzi strasznie. Ale zobaczymy z góry, jak to wygląda. Dobrze stanąłem pod drzewem, bo zaczął deszcz padać i mnie troszeczkę wypłoszył, bo jest tak, raz słońce, raz deszcz i, i w kółko w ogóle zwariować można. No dobra, zmykam stąd. Zapraszam Was na kolejny filmik, który będzie... który będzie. A co będzie? Przekonacie się oglądając filmik, krótko mówiąc. Zapraszam Was do lajkowania, zapraszam do subskrybowania, komentowania i do następnego razu.